Moi kochani, dzień dobry, witam serdecznie. <clears throat> Troszkę ochrypnięta, ale w całkiem dobrej kondycji. Kochani, dzisiaj jest środa, zaczynamy nowego vloga. Bardzo, bardzo mroźno, ale za to przepiękne słońce, które widać za mną. Zaraz wam pokażę zresztą. Jadę, nie mogłam się powstrzymać, musiałam się zatrzymać, bo przepiękne słońce, ogrom śniegu. Pięknie to wygląda. Zobaczcie, jak cudnie. Ogromna połać śniegu, przepięknie. Do tego prawie że bezkazitelne niebo, no i przepiękne słońce. Zobaczcie, znowu pada pod lampą. Widać, widać, kochani. Idę jeszcze na chwilę. Przyjechałam z pracy. Nie wiem, nie zgasło mi światło w aucie, muszę coś z tym zrobić. Nie wiem, czy to tak ma być. Eee, wynoszę też kosze, bo jutro będą wywożone. U nas właśnie jutro przypada dzień wywozu wszystkich śmieci. Czemu mi to nie gaśnie? Kurczę. Dobra, zrobione. Zobaczcie, jak pada. Liczyłam na to, że, że to wszystko stopnieje, bo taki jest dzisiaj bardzo plusowy dzień. pięć stopni. Nos mi zamarzł, kochani. Zaraz zasuniemy sobie garaże. Dobra. Moi kochani, pada deszcz, śnieg z deszczem. Takie dosyć mokre. Jeżeli to jest śnieg, to bardzo mokry. I taki gruby i duży. Zamknęłam właśnie kurki, zebrałam jajka. Zasapałam się, słuchajcie, bo wynoszę śmieci na jutro, słuchajcie, bo jutro wywożą nam śmieci i ogólne, i takie segregowane, więc, kochani, trzeba to powynosić, żeby, żeby jutro pojechało. Nie wiem, czy to pojedzie rano, czy to pojedzie po południu, nie ma znaczenia dla mnie. Ważne, że ja swoją powinność zrobiłam, poczyniłam i te śmieci wyjadą, nie zostaną na najbliższy miesiąc. Bo niestety, kochani, ale u nas raz w miesiącu tylko śmie- śmieci wyjeżdżają. Zimą to jeszcze wiecie co, pal sześć. Bo to nie ma znaczenia, słuchajcie, jest zimno, jest mróz, więc z tych koszy nie śmierdzi. Natomiast latem troszkę gorzej. Cały miesiąc to wszystko kiśnie w tych um, koszach.
Idziemy do domu, słuchajcie, wreszcie. Drzwi nadal skrzypią. No nie wiem, nie mogę się za te drzwi zabrać. Muszę kiedyś na spokojnie pomyśleć. No i tak jak mówiłam wcześniej, słuchajcie, właśnie szkoda, że na przykład latem ze dwa razy w miesiącu te śmieci nie wyjeżdżają. Już, kochanie, idę. Już idę, bo by po prostu nie śmierdziało z tych koszy.
No bo przy otwieraniu ryb, bo przy otwieraniu ryby to mi się otworzyło i zachlapało.
No, tak myślałam właśnie, że tak się stanie. I moi drodzy, ja to tam pal sześć, kochanie, mamy posesję. Kosze stoją bardzo daleko od domu. Kilka, kilkanaście metrów, więc tutaj mi nam to w ogóle nie przeszkadza. Aczkolwiek, wiecie, różnie jest. Dobra, rozbieram się, przebieram się i działamy. Dzisiaj chcę zrobić takie placuszki z jabłkami. Widziałam w Thermomixie, więc sobie wrzuciłam na Ugotuj dzisiaj. Kupiłam sobie cztery szare renety i wykorzystamy właśnie takie jabłka do tych placuszków. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Chcę Wam pokazać, pokazać, co na próbę zamówiłam z tego sklepu temu kropka p l. To jest taki chiński sklep. Dosłownie tam za dwadzieścia złotych trzy gadżety i zobaczycie, jak to wygląda. Czekałam dwanaście dni co najmniej, albo trzynaście, może dwanaście, przesadzam. Tak jak piszę, także w miarę szybko, przecież na tych wszystkich sklepach AliExpress typu, czy też Shein, chyba dłużej się czeka. Przyszłam właśnie do kotłowni, zamknę drzwi, żeby się nie kopciło w razie czego. Zaraz założę rękawiczki wampirki i będę rozpalać w piecu, muszę troszeczkę oczyścić piec, muszę naładować, napalić. Jest godzina tak jakby siedemnasta, siedemnasta piętnaście i ja dopiero o, dopiero o tej porze rozpalam w piecu, będzie się paliło do samego rana. Później jest taka przerwa jakby od rana do popołudnia. No chyba że są bardzo duże mrozy, no to rozpalamy jeszcze raz rano. Ja nadal mam, kochani, ten piec miałowy, więc mm, już lada chwila złożyłam wniosek. Lada chwila będziemy wymieniać na piec na pelet i wreszcie, kochani, wreszcie nie będę musiała codziennie przychodzić do pieca, rozpalać, tylko raz na kilka dni. Także to będzie super. Dobrze, mam nadzieję, że sobie tego sweterka nie ubrudzę. Zakładam rękawiczki, lekko oczyszczam piec i rozpalamy i wreszcie wracamy do domu. A Dusia troszeczkę dzisiaj chora, kochani, ale to Wam później opowiem. To jest pierwsza nasza infekcja, od kiedy usunęliśmy trzeci migdałek.
No i już przebrałam się, moi kochani, w jakąś tam koszuleczkę niebieską, nawet twarzowa wam powiem. Biorę się za, słuchajcie, racuszki drożdżowe z jabłkami. Ja skosztuję, Ada będzie miała, słuchajcie, mam tutaj jabłka szare renety, specjalnie dzisiaj kupowałam. Mam parę składników, są tutaj dwa jajka, moi kochani, są, jest cukier, są drożdże takie suszone. Mam masełko, bo w sumie nie wiem, co będzie potrzebne. Na pewno mleko. Mam mąkę, kochani, i mam też olej. I będziemy robić, słuchajcie, te placuszki drożdżowe. Ja Wam pokażę, e, oczywiście na Thermomixie, cały przepis krok po kroku, żebyście wiedzieli, a może będziecie chcieli sobie zrobić niekoniecznie z Thermomixem, słuchajcie, przecież to można zrobić i bez. E, masz, mam też, kochani, cukier puder, specjalnie zrobiłam w Thermomixie, bo nie miałam, żeby było pod kątem, wiecie, na przykład oprószenia tych placuszków. E, Fajne jest to, że one będą z jabłuszkami w środku, tartymi, więc na pewno będzie smacznie. Dobrze, kochani, zaczynamy ten przepis. No dobrze, moi kochani, zaczynamy przepis racuszki drożdżowe z jabłkami. Rozpocznij gotowanie. Co my tam mamy po kolei? dwieście gram jabłek obranych bez gniazd nasiennych, pokroić w ćwiartki. I ja tutaj mam już pokrojone. Co prawda nie wiem, czy tu jest dwieście, bo tak na oko obrałam dwa jabłka. Zaraz zobaczymy, ile to nam wchodzi na to dwieście gram. Czy to będą te dwa jabłka szarej renety? Nawet trochę za dużo. Zostały trzy kawałki. Ada na pewno je skosztuje. dwieście trzynaście, ja zawsze tak niekoniecznie równo. Założyć miarkę, to pewnie chodzi o rozdrobnienie tych jabłuszek. Klikamy dalej. No to mielimy. Dalej. Moi drogi, przełożyć do miski, odstawić. Ok, tak zrobimy. Jest miseczka, przełożymy tak jak piszę. Rozdrobnione jabłuszka. A rozdrobniło, zobaczcie, na taką jakby, no nie można by to powiedzieć, że jest kostka, ale jest nawet całkiem fajnie rozdrobnione. Wszystko wyciągamy z Thermomixa. Oczywiście nie mamy Thermomixa, to ja bym to osobiście zrobiła albo w takiej ręcznej rozdrabniarce, albo po prostu utarłabym na tarku lub pokroiła w kostkę. I teraz, kochani, co następne? Dobra, jabłuszek jest tyle, odkładam, przekładamy. Czy tu piszę, żeby umyć? Nie. dwieście pięćdziesiąt gram mleka. W takim bądź razie wlewamy te dwieście pięćdziesiąt gram mleka.
Dobra, mamy nawet dwieście pięćdziesiąt sześć. Dwa jajka. Ja już sobie tutaj te dwa jajka wybiłam ze skorupek. pięćdziesiąt gram cukru. No to sypiemy. Idealnie, słuchajcie, ten pojemniczek to pięćdziesiąt gram. I nawet wcześniej nie odmierzałam. Mamy tutaj pięćdziesiąt gram oleju. No to wlewamy. Jest. Dalej. trzydzieści gram świeżych drożdży. Ja zamiast tego dodaję właśnie takie sypkie drożdże. Nie powinno być całe opakowanie, bo ja to jest na tak jakby na, taka paczuszka suszonych, to tak jakby czterdzieści gram y, świeżych. Więc żeby nie przesadzić, troszeczkę zostawię. trzysta gram mąki pszennej. No to lecimy, kochani, z koksem. trzysta gram. Mamy dwieście dwadzieścia, troszkę mało. Mam nadzieję, że jeszcze jeden kilogram się znajdzie w mojej szafce. Oczywiście, że się znajdzie. Muszę sobie w ogóle tak e, kupić z dziesięć kilogramów mąki. Żeby cokolwiek robić, trzeba tą mąkę mieć. No to lecimy dalej. Mamy trzysta. Dobra. I dalej szczypta soli. Mam od razu sól. Zrobimy szczyptę. Założyć miarkę i pewnie wymieszać. Dwie minuty będzie nam wyrabiało ciasto. Ciasto przełożyć do miski z jabłkami, wymieszać kopystką. Mamy pianeczkę. Dzień dobry, pani pianeczko. Kochani, podłoga do mycia. Jakoś w tym weekend niekoniecznie posprzątałam, pomyłam. Co prawda było odkurzone, ale nie myte. Przyszła nowa paczka dla pianki. Słuchajcie, znowu siano. To siano jest różnego wzoru i kalibru. Sianko jarnickie z listkami truskawki. Co my tu jeszcze mamy, kochani? Mamy sianko e, jarnickie z ziołami, a nawet widać, kochani, jakie tutaj jakieś ziółka są. Sporo tego siana, ona bardzo lubi. Mamy sianko jarnickie z koniczynką. A Dusiu, przytrzymasz, żebym mogła sobie tutaj mamy, tutaj mamy, kochani, paragon, jaki sklep w ogóle.
Y, co? A zobacz, jaka naklejka.
Widzę, kochanie, zaraz, zaraz, kochanie, pokażemy, ale chcę pokazać widzom, gdzie my kupujemy właśnie te rzeczy dla królika. Przez internet oczywiście. Mamy, słuchajcie, jabłko liofilizowane jako smaczek, mamy mango liofilizowane jako smaczek i mamy jeszcze trzy rodzaje siana.
Sielanka, gospodarstwo, jakieś sianko łąkowe. To też pewnie będzie to łąkowe, tak. A tutaj też coś widzę, nie wiem, co tu Agatka zamówiła. To jest to z ziołami, czyli dwa jarnicki z ziołami, jedno z truskawką, z listkami truskawki. No, zrobiłam, słuchaj, repetę w tym pudełku. Mamy też tutaj taką fajną ulotkę, że możemy coś tam dobrego dla tych zwierzątek zrobić. Fundacja Azyl dla królików i mamy K R S. Jakbyście chcieli, oczywiście możecie wesprzeć um, tą fundację właśnie dla zwierząt. Zobaczcie, jak szybko ciemnieją szare renety. Ile minęło? Dwie, trzy minutki. Wlewamy ciasto. Będziemy za chwilę mieszać. Pozwolę sobie pomóc kopystką. Wszystko powybieramy. Ok. Wymieszamy i w sumie tak naprawdę możemy już smażyć nasze placuszki. Z ciasta jest sporo, więc myślę, że i sporo tych racuszków nam wyjdzie. Co tutaj dalej w przepisie? Przykryć pokrywką lub talerzem, pozostawić do wyrośnięcia na dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. I tak też zrobię. Zaraz przykryjemy i zostawimy na dwadzieścia pięć minut. W międzyczasie Wam pokażę, co mi przyszło z temu kropka p l. W ogóle ta aplikacja i ta strona temu kropka p l jest bardzo e, zachęcająca, jest bardzo kusząca, jest tam mnóstwo rzeczy, takich gadżetów, ubrań, no wszystkiego, co jest potrzebne w domu, różnych takich wynalazków, które mogą nam pomóc w ogólnie w funkcjonowaniu w domu. I tak naprawdę nie wiadomo, jakiej to jest jakości. Przyznam się szczerze, że sama ściągnęłam aplikację temu kropka p l i, kochani, na próbę zamówiłam trzy rzeczy. Tam mi wyszło bodajże dwadzieścia parę złotych. Bardzo byłam ciekawa, co to przyjdzie, jak to wygląda i czy to w ogóle cokolwiek jest warte. Więc tak, kochani, pierwsza rzecz, jaką zamówiłam dla Ady, słuchajcie, to taka mini gra na kółko i krzyżyk. Ada ciągle rysuje mi po zeszytach i każe ze mną, każe, prosi, abym z nią zagrała w kółko i krzyżyk. Oczywiście normalnym jest, że Ada chce za każdym razem wygrać, no jak to dziecko, więc bardzo fajna gra. Zobaczcie, wyciągane drewniane kółka i krzyżyki i w ten sposób możemy się bawić. To jest podziałka, każdy dostaje jakąś tam porcję krzyżyków, druga osoba porcję kółeczek i w ten sposób możemy bawić się, grać w łóżku, na kanapie, w podróży, w samolocie. Fajna rzecz, prawda? I za parę groszy, nie pamiętam ile to kosztowało, ale myślę, że około, nie wiem, pięciu, czterech złotych. Drugą rzecz, jaką zamówiłam, to przydatna, ponieważ bardzo często zdarza mi się, że nie mam przy ręcznikach zawieszki i kupiłam sobie taki zestaw zawieszek do ręczników takich łazienkowych. Zobaczcie, jest taka pętelka silikonowa i jest żabka i tutaj zapinamy ręcznik, a tutaj zawieszamy na wieszaku w łazience czy gdziekolwiek chcemy powiesić. Zaraz przepraktykujemy jakąś taką ścierkę, czy nam to fajnie trzyma. Powiem Wam, że nigdy tego nie miałam, chciałam, no i oczywiście zamówiłam, nie wiem, dwa trzy złote to kosztuje. Zobaczcie, w ten sposób ręczniczek, no tutaj trochę brudny, ale to nic, będzie wisiał w łazience. Przeważnie przy tych ręcznikach nie kąpielowych, bo kąpielowe przeważnie mam je położone na półce, ale do tych ręczników takich do rąk czy do buzi mam tutaj taki zestaw pięciu sztuk, każdy w innym kolorze i to też jest groszowa sprawa, słuchajcie, bardzo fajna rzecz i na pewno z tego będę korzystać, także to jest naprawdę świetne. Trzecia rzecz, jaką zamówiłam, to słuchajcie, taki spryskiwacz do oleju. Wygląda to całkiem zwykle, jest to zwykła butelka pojemnik, tutaj mamy taki jakby dozownik. Niby to taki zwykły spryskiwacz, zaraz ja to umyję i wlejemy oliwę. Jak będziemy smażyć te placuszki, racuszki, to będziemy nie smarować oliwą, oliwą patelnię, tylko spryskiwać. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. To się bardzo fajnie sprawdzi, na przykład jeżeli chcemy coś upiec w piekarniku i popsikać właśnie odrobiną oliwy. To się też sprawdzi idealnie, słuchajcie, do naleśników, bo ja naleśniki smażę w bardzo niewielkiej ilości oleju i przeważnie to takim pędzelkiem silikonowym roz, rozmazywałam po patelni, a teraz będę psikać, tak jak mówię, zaraz sobie poprzecieram to wszystko i poprzemywam i poprzecieram papierem, ręcznikiem papierowym. Za chwilę będziemy smażyć, kochani, i tylko te trzy rzeczy zamówiłam z Temu.
I ogólnie jestem zadowolona. Co prawda myślałam, że ta gierka będzie większych rozmiarów, ale ogólnie nie jest źle. Słuchajcie, za parę groszy mam trzy fajne rzeczy. Powiem Wam, że ostatnio znowuż weszłam na tą stronkę, nawet dzisiaj, i wrzuciłam parę gadżetów. Między innymi, kochani, po pierwsze, yy, takie leg- leginsy, nie, rybaczki z tą powłoką neoprono, neoprotonową, coś takiego, yy, z efektem sauny i takie, taki jakby gorset tutaj, żeby podczas yy, ćwiczeń na siłowni yy, mogła, żebym mogła się po prostu bardziej pocić i ewentualnie szybciej chudnąć. No taki to ma zamysł. Na tej stronie Temu te produkty są na pograniczu, nie wiem, chyba spodenki kosztują pięćdziesiąt albo osiemdziesiąt złotych, a koszulka około czterdzieści. Także sporko, jak na tą stronę temu kropka p l. Ale oczywiście, skoro Wy polecacie, że to daje jakieś efekty, to ja oczywiście z tego skorzystam i na pewno spróbuję. Wrzuciłam tam również takie fajne balony urodzinowe. Wrzuciłam tam sobie, słuchajcie, nie wiem, no nie mam akurat stronki, ale na przykład taka fajna do wygniatania, Boże, jak się to nazywa, pasty do zębów, taka, wiecie, taka jakby struna, żeby ewentualnie pasta się wyciskała do samego końca. No takie różne, wiecie, gadżetki. Jest tam, bardzo fajne są frotki do włosów dla Ady. Widziałam tam również taki fajny pojemnik na papier do pieczenia, folię taką spożywczą i folię aluminiową, to taki trzypak drewniany. No mnóstwo, mnóstwo rzeczy, sami zobaczcie, co tam dla siebie znajdziecie. No i oczywiście nadmieniam, że to nie jest współpraca, żeby nie było. Kochani, oprócz tego, co dzisiaj zrobię, że upiekę te racuszki, będę chciała y, zrobić takie hot dogi kibica. Zrobię sobie zaraz ciasto w Thermomixie i zrobię takie pół hot dogi, czyli takie malutkie, żeby były podzielne, żeby można sobie wziąć było do pracy. Dlaczego robię? Ponieważ parówki mi wychodzą z daty, nie chcę, żeby się zmarnowały, a naraz tyle parówek nie zjem, a w takim cieście to sobie zjemy, wiecie, w ciągu dwóch dni bez problemu. No dobrze, kochani, jeszcze chwila, jeszcze moment. Ja tutaj sobie do piekarnika wrzuciłam, wiecie co mam? Mam takie gotowe jakby filety z piersi kurczaka panierowane. One były kupione jakiś czas temu, były zamrożone, wyjęłam z zamrażarki i albo sobie dziewczyny zjedzą, albo na jutro, no nie wiem. Na razie się pieką, jeszcze zostało szesnaście minut. Ada, słuchajcie, uwielbia filety z makreli i filety z mm, śledziowe, ale koniecznie muszą być filety i taką jedną puszkę zjada na raz, także nie wiem, jakieś nowe smaki dla Ady. Mamy też sporo lekcji do odrobienia, nie wiem, jakieś zaległości.
Ale za chwilkę to wszystko też ogarniemy. Nie jest wcale tak późno, bo dopiero jest godzina osiemnasta. Patelnia rozgrzana, kochani. Od razu zademonstruję Wam ten mój magiczny sprzęt. Zobaczcie, jaki ma fajny rozprysk. Widzicie? Sporo, sporo można, jak tylko się ma ochotę, popsikać. Oczywiście na te moje placuszki potrzebuję więcej oliwy, więc zaraz sobie dolejemy. O, placuszki nie będą na suchej patelni, wiecie jak to jest, musi być odrobinę więcej, żeby one się ładnie zarumieniły. Poczekamy chwilę, aż się oliwa nagrzeje i będziemy smażyć. A jak to moje ciasto? dwadzieścia minut już minęło, więc pewnie e, drożdże zaczęły pracować.
I to już druga patelnia, gdzie nam się pieką nasze racuszki. Tutaj są cztery sztuki i już cztery sztuki zjadłyśmy. Naprawdę przepyszne, kochani, racuszki. E, nadmienię jeszcze, że to jest tak jakby raz, dwa, trzecia, czwarta patelnia. To jest trzecia patelnia, czwarta będzie tutaj, także cztery patelnie po cztery, pięć placuszków wychodzi z tego przepisu. No i tutaj też wyrobiłam sobie ciasto na hot dogi kibica. To będzie takie ciasto jakby drożdżowe i w to ciasto będą zawinięte właśnie parówki i upieczone. Zobaczycie zresztą później sami. Mamy pianeczkę. Dzień dobry, pani pianeczko, kochani, podłoga do mycia. Jakoś w tym weekend niekoniecznie posprzątałam, pomyłam. Co prawda było odkurzone, ale nie myte. Przyszła nowa paczka dla pianki, słuchajcie, znowu siano. To siano jest różnego wzoru i kalibru. Sianko jarnickie z listkami truskawki. Co my tu jeszcze mamy, kochani? Mamy sianko e, jarnickie z ziołami, a nawet widać, kochani, jakie tutaj jakieś ziółka są. E, sporo tego siana, ona bardzo lubi. Mamy sianko jarnickie z koniczynką. A Dusiu, przytrzymasz, żebym mogła sobie tutaj mamy, tutaj mamy, kochani, paragon, jaki sklep w ogóle.
Y, co? A zobacz, jaka naklejka.
Widzę, kochanie, zaraz, zaraz, kochanie, pokażemy, ale chcę pokazać widzom, gdzie my kupujemy właśnie te rzeczy dla królika. Przez internet oczywiście. Mamy, słuchajcie, jabłko liofilizowane jako smaczek, mamy mango liofilizowane jako smaczek i mamy jeszcze trzy rodzaje siana. Sielanka, gospodarstwo, jakieś sianko łąkowe. To też pewnie będzie to łąkowe, tak. A tutaj też coś widzę, nie wiem, co tu Agatka zamówiła. To jest to z ziołami, czyli dwa jarnickie z ziołami, jedno z truskawką, z listkami truskawki. No, zrobiłam, słuchaj, repetę w tym pudełku. Mamy też tutaj taką fajną ulotkę, że możemy coś tam dobrego dla tych zwierzątek zrobić. Fundacja Azyl dla królików i mamy K R S. Jakbyście chcieli, oczywiście możecie wesprzeć um, tą fundację właśnie dla zwierząt.